Feministek nie da się zadowolić. Służba wojskowa to element patriarchatu. A dlaczego? Ano dlatego, bo patriarchat wiąże się z odmiennymi rolami płciowymi, typowymi dla mężczyzn i typowymi dla kobiet. Ach, Małgorzato, jak wysyłamy głównie mężczyzn na wojnę, to jest to patriarchat. Ale jakbyśmy wysyłali na wojnę głównie kobiety, to to też chyba byłoby nie tak, prawda? Jak więc dałoby się ten problem rozwiązać? No, wysyłać na wojnę tylko tych, którzy są najlepsi. A że mężczyźni są silniejsi od kobiet, to ostatecznie i tak na wojnę szliby głównie faceci. Ale wiecie, na tym polega trik feminizmu. Na tym, że feminizm jest niefalsyfikowalny. Innymi słowy, podług zasad feminizmu nie da się dowieść, że feministki nie mają racji. Podstawowym założeniem feminizmu jest twierdzenie, że kobiety zawsze są prześladowane. Także kiedy na wojnę idą głównie chłopy i wielu z nich tam ginie, to i tak jest to produkt patriarchatu. Tylko w takim razie, czym w ogóle jest ten patriarchat, skoro ma być to system przez mężczyzn dla mężczyzn? Dziwny ten twój patriarchat, Małgorzato. Taki mało promęski, no nie?